Jaki piękny.
Bum!
<laughs> Ja nie mogę.
I on upadł jak wąż. Bum!
<laughs> Jak się z tym tłumaczem fajnie bawił.
A co, napisałeś tyłek? Ej, ej, zobacz, jak tyłek jest po angielsku.
Tyłek? Dobra, ty, łyk, as.
<laughs> Co?
<laughs> Tyłek.
As.
Piszę sobie Iwona, bo Iwona jest zarąbista. Jest iwona.com.
Co?
Dobrze. Wybieramy polski Jacek. Dobrze.
Jacek. Jacek, Jacek. Ej, nie wymieniłem mojego wujka.
Co?
Nic, nic. Jacek to mój wujek. <laughs> I co to była za tam kropka jakaś? Była kropka. Co? Ej, czarny ekran. O. Cichi. Jej, jak ja lecę. No dobra, na pewno ten wind pójdzie.
Ej.
Koniec żartu. Ten leci na hita. No i co?
<laughs> Przegrzałem Iwonę.
Co? Jak?
Patrz, wiesz, jak to zrobiłem? Patrz, coś takiego zrobiłem, że wpisałem P i nie? Tak cały czas.
<laughs> Nie.
I to tak gadało, jak nie wiem co.
Piwona.
Nie, to nie. Dobra.
Piwona.
Dobra.
<laughs> Do Pokeballa ty idź.
Chyba przegrzałem całą Iwonę.
<laughs> Nie. Kurde.
No teraz przegrzałem. O! Dobra, kończyło się przegrzewanie. Teraz napiszę kupa, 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 kupa. Teraz sraka będzie ptaka. I to będę tak kopiować te kupa. Kopiuj. Ej, ej.
Kurde, jaką ja mam epicką walkę! Dobra, ej, będę ciągle dawać Stone Shieldy. Nie ma. Stone Shield. A ty? Stone Shield? I patrz, jaka epicka walka. <laughs> Nie, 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 nie!
Ile jeszcze?
No, ja to przegram.
Spoko.
Nie. Kurczę. Żeby na hita poszedł mój Radiant. No w sumie normalny, ma 10 level. Heja! Skocz po jedzonko! <laughs> Jest w końcu. Plazma, plazma, plazma.
<laughs> Iwona.
Co, powiedziałeś by... No napisałeś, by powiedziała Iwona?
Nie, napisałem, żeby powiedziała kupa, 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 kupa.
Nie.
Tak tego wiele.
Kupa. Co?
Idź.
<laughs> Kto go słyszał?
Nikt. Bo ty masz zawsze ściszony Skype na nagranie.
No.
No a niech Ikar tam się nie odzywa.
Chodź.
W ogóle jak Kikar przyszedł do kasira?
<laughs> Jest w goście. Co z tego, że jestem chory?
Okej. Okay. Ile kasir ma lat?
I ileś tam.
Co?
Ileś tam.
<laughs>
Wiem, wiem.
Ile?
Dobrze. Play. Kupa, kupa, kupa. <laughs> To zawsze mnie rozwala.
Tutaj jest grupa moich grubasów.
<laughs>
Gruby, gruby.
Gruby Janusz.
Ej, to ja wiem, co zrobię.
Co zrobił?
Ale to będzie śmieszne.
O, jaki fajny słodziak.
Okej.
Slodki.
Ale kto?
Taki gość.
O, teraz walka na tego salamandera. Teraz tych dwóch grubasów go musi zgnieść.
<laughs> Swoim grubym cielskiem.
Yeah.
O, patrz, koza śnieżna.
Przegrałem na zwyczaju.
Burza śnieżna jest niebezpieczna.
No.
Gdybym miał ruta, to by było fajnie.
Werewolf, werewolf, werewolf.
Co? Rewolwer, lewol... Co?
Werewolf, czyli to znaczy, no, co ja mówię, nie Iwona.
Grałem na tym nowym trybie, wszedłem na
To
Co?
niego
jest, to znaczy, no bo na Mo Creatures na przykład w Minecrafcie to
który mi będę grał.
No wiem, wiem.
masz Werewolf, czyli ten wilkołak.
Werewolf, no wilkołak. O czym to ja wiem przecież.
Więc no.
Kiedy kończysz odcinek?
File,
<laughs>
Nie wiem, a co? A wiem, jesteśmy umówieni.
No, bo mi obiecałeś granie.
Ech. No, może za miesiąc.
Apokalipsa!
Co?
Apokalipsa!
Ech. W ogóle pozdrawiam Kasira. A wszedł na mój serwer i tam teraz rządzi. <laughs> Je, co to było? Nie no, to był żart.
Let it snow, let it snow, let it snow.
No.
Ej, ty tam masz 99 subów, ja mam tylko 9.
Yeah. Nie mów.
A nawet filmów nie mam, wszystkie usunąłem.
Co?
Bo mi niepotrzebne były.
Co?
Bo niepotrzebne mi były.
Yeah. A co nagrywałeś?
Nagrywałem ten... Mew 3. To znaczy Doom 3, przepraszam. A ja Mew 3 mówię.
Okej. Okej. What? Miód.
A zgadnij, co w ogóle będę mieć w piątek.
Wagary.
Nie.
A co?
Będę mieć Five Nights at Freddy's 2. Od Pawła.
Paweł już ma.
No wiem, ale on mi to przyśle.
A, to rozumiem kraka. To krak się odezwie?
Jaki krak?
Nie, nic. Nic, nic.
Jaki znowu krak? No kurde. Kurde bele, kurde bele, zaraz walnę w twe morele.
Cicho.
Bo co mi zrobisz?
Bo wyłączę odcinek i ci odsubuję kanał.
Nie, proszę. <laughs> No rozumiem wyłączenie odcinka, ale kanał podsumować. Proszę, daj mi szansę. <laughs>
<laughs> Wiedziałem, że ludzie, którzy mają... O, jeśli mają takie kanały, to wiem, że to ich rozbroi. Ci, którzy mają kanał, to po prostu to ich rozbraja.
I tak ja tak w ogóle troluję ludzi w szkole. <laughs>
Na przykład jak?
A, jest taki jeden, który ma kanał. W szkole ja go straszę. On mnie straszy. Ej, pobiję cię po szkole. A ja tak mówię. Unsub. A on, nie, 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 nie. <laughs> Jedź.
I tak w ogóle to też prankuję w ogóle, robię różne pranki
Na przykład?
w szkole. Na przykład raz mój pierwszy prank to było, że wziąłem zieloną plastelinę.
One prank.
Wziąłem zieloną plastelinę, nie? Tak sobie przykleiłem obok nosa, tak przykładam rękę pod tym i się pytam, ej, macie Rutinoscorbin?
Yeah.
Albo kolejny...
Kamil, żeby się w kosie przyciszyć.
Dobra. Albo kolejny prank, nie? Co to do mnie? Ktoś chyba do mnie dzwonił, nie wiem co.
<laughs>
Albo do ciebie dzwonił.
A może przychodzący SMS z filmu? <laughs>
Nie, ja nie lubię słuchać. Albo kolejny ten. Albo kolejny prank, nie? Miałem wodę, nie? Butelkę z wodą i coś takiego. I wszyscy myśleli, że ich tak obleję, ale ja tak się zamachnąłem i po prostu napiłem się.
Yeah.
Coś takiego, ale mi później prank nie wyszedł cały.
Yeah.
Musiałem go zakończyć.
A jak?
Dlaczego musiałem go zakończyć? Bo przy koledze
Bo pani wyszła.
Szymonie, jak się zamachnąłem, to trochę się wylało na ziemię.
Yeah. A co to było w klasie czy na przerwie?
Bo to było w klasie właśnie.
A co wtedy była pani?
Nie, nie było. Po prostu musiałem zakończyć, bo już jak jeden nieudany, to już reszta na pewno będzie nieudana.
A gdzie poszła pani?
Po prostu to była przerwa. A my siedzieliśmy w klasie. A no wiesz, my tam zastępstwa, bo pani jest chora, nasza. I oni tak...
Ja, nasza złamała nogę.
Co?
A nasza złamała nogę.
Mówił mi Paweł.
No.
Jaki żal! Wziąłem słuchawki, nie?
Co? Jaki żółw?
Wziąłem słuchawki i tam, gdzie to się podłącza, nie? No wiesz, ten kabelek, którym się podłącza.
No, no tak, tak, tak.
No to wcisnąłem go tam, gdzie jest miejsce na pendrive'a i poczuł taki dźwięk. Tyrdym. Nadal tak jest?
Nie. Nie mów.
Tu, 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 tu. Yeah. Hammerhead. Yeah. Tu, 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 tu. Yeah, padnę. Dobra, robię cięcie. <laughs> A więc cięcie. Dobra, ja już jestem, a próbuję dodać Kamila, więc nie odbiera, więc kolejna część filmu będzie bez Kamila i muszę zrobić znów cięcia, więc... Okej, ja już jestem, nikogo nie ma na Skype'ie, który by no, ze mną tu pogadał i tak dalej. No a więc no to głupio. Zaraz zrobię cięcie, zobaczę, ile jest już filmu, a więc cięcie. Dobra, to ja już jestem, no jeszcze możemy trochę ponagrywać. Ale znów nie jakoś strasznie dużo. Co? Co zrobi? Czekajcie, muszę zrobić cięcie, chcę pogadać. Więc cięcie. Okej, ja już jestem, nie wiem, co się stało. Jeszcze możemy trochę ponagrywać, ale nie dużo. W ogóle pokażę wam wszystkie smoki z Fire. Tutaj Werewolf tygodniowy, a Fire, Smoke, Bee, Lava, Salamander, Tribal, Bowling, Elemental, Sunflower, Agave, Orange, War, Plasma, Meteor, Geyser, Ruby, Iron Cast, Tiger, Lumino i Blue Flame. Pokażę wam teraz bossy, które mają ogień. Jeśli się interesujecie ogniem, no to zapraszam do mnie. <laughs> Yeah. Dobra, bossy z ogniem. La Fontaine, Venomina i Korlocz. Co? Okej. Nie wiem. Bym już skończył odcinek, a więc kończymy ten odcinek, a więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, pa.